To z pewnością jeden z najbardziej kontrowersyjnych samochodów, jakie miały premierę w ciągu ostatnich lat. Wielu kręciło nosem na elektrycznego Porsche Macana, hybrydowego Jeepa Wranglera, ale elektryczna klasa G, kto to pomyślał? Miałem okazję sprawdzić ten samochód i przyznam, że czas spędzony z elektryczną gelendą był dość interesujący. Wielu rzeczy na pewno nie sprawdziłem, ale postaram się Wam pokazać to auto przy okazji sprawdzając zużycie energii. A to jest dość wysokie. Zapraszam na test klasy G pięćset osiemdziesiąt E Q. Dość oglądania ładnych obrazków, przejdźmy do rzeczy. O wyglądzie nadwozia opowiem nieco później, ale skoro już jesteśmy na zewnątrz, warto zauważyć, że elektryczna klasa G w zasadzie nie różni się od spalinowej. Jedynie tylny plecak jest dość dziwny i moim zdaniem psuje nieco klimat. Ale w konfiguratorze możemy zamówić tradycyjne koło zapasowe. Tutaj zamiast koła znajdziemy niewielki schowek z małą siatką i torbą na kabel do ładowania. Praktyczne, ale czy ładne? Kwestia gustu. Mnie się nie podoba. Bagażnik jest oczywiście ogromny, a drzwi zostały wykończone tak, że szkoda w nim cokolwiek przewozić. Skóra, włókno węglowe, no jest na bogato. Pojemności również nie poskąpiono, bowiem w standardowym układzie do dyspozycji mamy aż sześćset dwadzieścia litrów, a po złożeniu oparć kanapy niemal dwa tysiące litrów. Co prawda nie są to wartości zgodne z największymi suwami i kombi na rynku, ale i tak nie jest źle.
Jak widać, na montażu ktoś zaspał. Jest kilka wpadek jakościowych, ale kto ich teraz nie ma. W zamian dostajemy kamizelki odblaskowe dla całej rodziny, apteczkę i kilka gadżetów. Tak czy inaczej, jaskinia jest ogromna, a po złożeniu oparć kanapy przestrzeń wydaje się naprawdę gigantyczna. W ogóle sposób składania kanapy jest dość nietypowy i wymaga nieco więcej siły niż w normalnym aucie, ale w gelendzie wszystko wymaga siły, nawet zamykanie drzwi. Podłoga nie jest niestety płaska, ale to nie jest typowo rodzinne i użytkowe auto. W zasadzie klasa G w obecnej formie to auto stworzone dla frajdy, a nie w jakimś konkretnym celu. Wersja elektryczna z kolei przebija wszelkie granice absurdu i spotkałem się z wieloma głosami, że to po prostu zabawka dla bogatych. No coś w tym jest. Czas zajrzeć na kanapę z tyłu i tutaj pewnie pojawi się pierwsze rozczarowanie. Jest zaskakująco ciasno. Pomijam, że wdrapywanie się tam odbiera godność i wymaga sporej sprawności fizycznej, ale jeśli ktoś nie zna tego auta po gabarytach zewnętrznych, może spodziewać się z tyłu salonów. A tutaj co najwyżej skrytka z narzędziami. A w tej wersji narzędzia są naprawdę premium, bo dwa ekrany z tyłu oferują niemal pełną funkcjonalność systemu M B U X z radiem, łącznością ze smartfonem, nawigacją i całą resztą gadżetów. Obsługa jest w zasadzie prosta, choć początkowo może sprawiać pewne problemy. Kwestia przyzwyczajenia. Możemy pobawić się ustawieniami oświetlenia, śledzić odczyty z czujników, sprawdzić tryby off-road i tak dalej. Pasażerowie z tyłu nie powinni się nudzić. Oczywiście są osobne nawiewy i strefy klimatyzacji, po dwa porty U S B C i H D M I do podłączenia zewnętrznych urządzeń. Są też obszerne kieszenie w drzwiach. Zagłówki mają dość szeroki zakres regulacji i warto, aby były złożone, gdy nikogo nie ma z tyłu, bo zasłaniają i tak kiepską widoczność. Podłokietnik jest wygodny i obszerny. Mamy także przejście do bagażnika na długie przedmioty, ale nie da się go otworzyć z kabiny. Trochę dziwne rozwiązanie. Uchwyty Isofix mają świetną dostępność, choć producent mógł zadbać o jakieś klapki na sprężynkach. Na plus zasługują na pewno dodatkowe nawiewy na słupkach B, ale w tym segmencie to już dość powszechne rozwiązanie. Opcjonalnie niemal wszystko może być obszyte skórą, a jakość materiałów tylko w zakamarkach może budzić jakiekolwiek zastrzeżenia. Jest naprawdę dobrze. Czasami coś tam skrzypnie, ale cóż, nawet auta za milion potrafią trzeszczeć.
Jeszcze rzut oka na wnętrze i wsiadamy za kierownicę. Ach, te zewnętrzne zawiasy, uszczelki i listwy jak z kredensu. Z zewnątrz niemal zabytek, a w środku prawie salony. Nie wiem jak wy, ale ja lubię ten klimat. Zerknijmy jeszcze na kanapę z tyłu i włączmy wreszcie tą elektryczną bestię. Tak, wiem, wielu się skrzywi, ale o napędzie porozmawiamy później, a tymczasem sprawdźmy, co oferuje elektryczna gelenda. O właśnie, nie ma tu miejsca na delikatność. System i cała reszta są oczywiście znane z innych modeli Mercedesa, więc nie będę zagłębiał się w szczegóły, tylko zerknę na opcje specjalne dla tego modelu. A jest to między innymi tryb off-road oraz dostępne tylko dla wersji elektrycznej opcje umożliwiające między innymi zawracanie w miejscu, jak czołgiem. Tak, mowa o tak zwanym G-turn, którego nie sprawdziłem z kilku powodów. Po pierwsze, szkoda mi było nowych zimowych opon. Nie miałem za bardzo gdzie tego zrobić, a poza tym w sieci jest setki filmów, więc sobie to sprawdzicie sami. Fajny bajer, ale czy przydatny? Moim zdaniem to kolejny argument za tym, że elektryczna gelenda to wielka zabawka. Cała reszta jak w typowej klasie G, czyli wszystko jest duże, przysadziste i mało wyszukane w formie, ale w tym aucie właśnie o to chodzi. Wielka konsola środkowa, a schowek wielkości mydelniczki. Smartfon mieści się na styk. Na plus podgrzewane i wentylowane uchwyty na kubki oraz ładne wykończenie włóknem węglowym. Schowek pod podłokietnikiem jest za to dość pojemny i ma dodatkowy port U S B C. Schowek przed pasażerem również nie zachwyca pojemnością, ale jest za to solidna cykorłapka. Moim zdaniem wyświetlacz wirtualnych zegarów w Mercedesie jest jednym z najlepszych na rynku. Można zmienić wygląd, wyświetlane informacje, styl zegarów, a wszystko to podane w naprawdę genialnej jakości i czytelności. Na minus zasługuje jedynie sterowanie widokami za pomocą dotykowych gładzików, które bardzo często działają jak chcą i wkurzają, gdy trzeba kilkukrotnie poprawiać widzimisię komputera. Zwróćcie uwagę, jak mało miejsca jest między skrajem kokpitu a przednią szybą. Coś niesamowitego.
Boczek drzwi to kolejne centrum sterowania podstawowymi funkcjami, a jakość wykończenia oraz wykonania, jak wspomniałem wcześniej, jest raczej bez zarzutu. Tak na pięć z minusem, bo czasami coś skrzypnie pod naciskiem, ale poza tym nie jest źle. No, może z wyjątkiem daszka nad wyświetlaczami. Trochę się chybocze. Wystarczy tego szarpania, sprawdźmy wreszcie, co jest pod maską. A tam zamiast pięknie grającej V osiem czy oszczędnego dużego diesla jest prawdziwa elektrownia, bowiem sercem G pięćset osiemdziesiąt jest innowacyjny układ napędowy składający się z czterech silników elektrycznych, po jednym na każde koło. Taka konfiguracja zapewnia napęd na wszystkie koła cztery matic z możliwością precyzyjnego sterowania momentem obrotowym dla każdego koła z osobna, stąd między innymi wspomniany G-Turn. Moc całego układu to pięćset osiemdziesiąt siedem koni mechanicznych, a moment obrotowy sięga kosmicznych tysiąca stu sześćdziesięciu czterech niutonometrów. Takie parametry przekładają się na niesamowite osiągi. Przyspieszenie od zera do stu kilometrów na godzinę zajmuje zaledwie cztery i siedem dziesiątych sekundy, co czyni G pięćset osiemdziesiąt jednym z najszybciej przyspieszających S U V-ów na rynku. Prędkość maksymalna to sto osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. A jak ze zużyciem energii? Sprawdźmy to podczas jazdy testowej. Na początek około dziesięć kilometrów po mieście. Wracamy za kierownicę i sprawdzamy zużycie energii podczas spokojnej jazdy po mieście. A tymczasem wróćmy do opowieści o klasie G pięćset osiemdziesiąt. Nie tylko wygląd nie zdradza, że to elektryczna gelenda. Nawet w nazwie nie znajdziemy zbyt wielu wskazówek, bowiem wydawałoby się, że zgodnie z obowiązującą obecnie nomenklaturą model ten powinien nosić nazwę na przykład E Q G czy coś podobnego. Dlaczego tak nie jest? W kuluarach mówi się, że Mercedes powoli wycofuje się z serii E Q, na przykład E Q S, E Q E i tak dalej. I będzie oferował elektryczne auta pod normalnymi nazwami, które będą spójne z ofertą spalinową. Czy wizualnie te auta również będą spójne? Bo jak wiemy, E Q E i E Q S wyglądają dość nietypowo, na tyle, że sprzedają się kiepsko. Więc elektryczna klasa G może być początkiem końca dziwnych elektryków o zaburzonych proporcjach. Wracając do wyglądu, na pierwszy rzut oka G pięćset osiemdziesiąt wygląda jak normalna klasa G, czyli wielki klocek o aerodynamice kiosku z niemal wszystkimi elementami charakterystycznymi dla gelendy. Są zatem wystające klamki, nadkola, kierunkowskazy z przodu czy staromodne zawiasy.
Dopiero bliższa obserwacja ujawnia subtelne różnice. Przede wszystkim brak rur wydechowych zdradza elektryczną naturę pojazdu. Dodatkowo na nadkolach umieszczono dyskretne oznaczenie E Q informujące o przynależności do rodziny pojazdów elektrycznych Mercedesa. Poza tym wszystko jest na swoim miejscu. Jeśli ktoś jest miłośnikiem klasy G, przynajmniej do stylistyki się nie przyczepi. Również we wnętrzu jest po staremu, czyli sporo luksusu, świetne materiały, genialne wyposażenie i zaskakująco ciasno na tylnej kanapie. O ile miejsce na nogi nad głową jest pod dostatkiem, miejsce na stopy pod poprzedzającym fotelem także nie budzi zastrzeżeń. Tak zajmowanie miejsca przez nieco zbyt mocno przesuniętą do przodu kanapę względem drzwi jest po prostu niewygodne. Dodajmy do tego fakt, że do gelendy wsiada się niemal jak do auta dostawczego ze względu na słuszny prześwit i konstrukcję ramową i mamy przepis na auto, którym nie będzie chciała jeździć wasza teściowa, czyli ideał. Z tyłu jest średnio, z przodu za to wspaniale i podróżowanie tym autem po mieście na wysokości okien autobusu daje mnóstwo frajdy i przyjemności. Mamy poczucie jazdy autem z wyższej, dosłownie i w przenośnej sfery. Inni chętniej ustępują nam miejsca, atakowanie krawężników to formalność, a widoczność dookoła jest zasadniczo dobra. Oczywiście szerokie słupki A i bardzo długa i niemal poziomo poprowadzona maska utrudniają manewrowanie, ale spore przestrzenie przeszklone nadrabiają te braki. No i dodajmy do tego zestaw fantastycznych kamer trzysta sześćdziesiąt stopni oraz kamery terenowej, która symuluje obraz pod autem, a mamy komplet, by jazda w każdych warunkach była komfortowa i przyjemna. Co do wyposażenia, jak w każdym topowym Mercedesie, tak i w G pięćset osiemdziesiąt nie ma na co narzekać. Wszystkiego jest pod dostatkiem. Materiały najwyższej jakości, takie jak skóra nappa, włókno węglowe z niebieskim splotem i polerowane aluminium, tworzą naprawdę przyjemną atmosferę z wyczuwalnym klimatem premium. Fotele obszyte miękką skórą oferują szeroki zakres regulacji, funkcję wentylacji i ogrzewania, zapewniając najwyższy komfort podróżowania nawet na względnie długich trasach. Ambientowe oświetlenie wnętrza z możliwością wyboru sześćdziesięciu czterech kolorów pozwala stworzyć indywidualną atmosferę z możliwością zmiany kolorów cyklicznie. Bajerów jest mnóstwo, ale w testowanej konfiguracji za przeszło dziewięćset tysięcy złotych zabrakło podgrzewanej kierownicy. W sumie to już nie pierwszy raz ktoś zapomina zaznaczyć tej opcji w konfiguratorze Mercedesa. Trochę dziwne.
No dobrze, pomówmy zatem o tym napędzie, bo naprawdę jest o czym. Ja wiem, że elektryczna klasa G wciąż budzi emocje i niektórzy na samo połączenie tych słów reagują torsjami i omdleniem, ale trzeba przyznać, że inżynierowie Mercedesa zrobili co mogli, by nadać całości ciekawego charakteru. W zasadzie nie wiem, od czego zacząć, ale chyba od najciekawszego. O ile w normalnym samochodzie elektrycznym z segmentu C zużycie energii podczas jazdy po mieście oscyluje w okolicach szesnastu do siedemnastu kilowatogodzin na sto kilometrów, w nieco mniejszych i bardziej oszczędnych będzie to nawet poniżej piętnastu, a w tych większych ponad dwadzieścia kilowatogodzin na sto kilometrów, tak elektryczna klasa G zużywa średnio czterdzieści do pięćdziesięciu kilowatogodzin na sto kilometrów. Także ten tego. Zresztą podczas spokojnej jazdy po mieście zużycie energii przekracza czterdzieści kilowatogodzin na sto kilometrów. Ekologia pełną gębą. Sprawdźmy teraz zużycie energii poza miastem i wróćmy do absurdów tego auta, a absurdalnych wartości i rozwiązań jest dużo więcej. Sercem G pięćset osiemdziesiąt jest układ napędowy składający się z czterech silników elektrycznych, po jednym na każde koło. Moc systemowa to pięćset osiemdziesiąt siedem koni mechanicznych i już ta wartość robi wrażenie. Teoretyczny zasięg na jednym ładowaniu to według W L T P około czterysta sześćdziesiąt osiem kilometrów. Nie wiem, gdzie to było mierzone, ale chyba na zboczach Alp podczas jazdy z góry. Akumulator ma pojemność sto szesnaście kilowatogodzin netto, więc jeśli jeździmy dynamicznie po mieście, nie wiem, czy uda się przejechać więcej niż dwieście do dwieście pięćdziesiąt kilometrów. Jeśli ktoś zna koszt jednej kilowatogodziny na szybkiej ładowarce poza abonamentem, bez problemu sprawdzi koszt przejechania stu kilometrów. Tak, to kolejny absurd w tym samochodzie. Kolejnym jest sama jazda. Ten kolos waży ponad trzy tony. Tak, dokładnie trzy tysiące dziesięć kilogramów, a z kompletem nawet szczupłych pasażerów i bagażem można dobić do trzech tysięcy trzystu kilogramów. Jak to się prowadzi? Genialnie. Oczywiście osiągi i dynamika nie pozostawiają złudzeń. To piekielnie mocny elektryk. Tak, sam komfort jazdy, również akustyczny, jest na najwyższym poziomie. W zakręcie oczywiście czuć, że masa ma ogromną ochotę wybrać się do rowu po przeciwnej stronie łuku, ale nikt normalny nie będzie tym samochodem jeździł sportowo na asfalcie. Bo i po co? Ale za to w terenie to już zupełnie inna bajka. Elektryczna gelenda w terenie jest niemal jak czołg. Nie ma w tym zbyt wiele przesady. Od razu umówmy się, że elektryczna klasa G nie jest pełnoprawnym autem terenowym. Wiem, to śmiała teoria, ale już zmierzam do meritum.
O ile właściwości terenowe są genialne i pod kilkoma względami, oprócz masy, nawet przewyższają spalinową klasę G, tak sama zabawa w terenie nie potrwa zbyt długo. Zużycie energii podczas takich wojaży jest gigantyczne, więc jakiekolwiek dalsze wyprawy po prostu są niemożliwe. O ile auto spalinowe wyposażymy w kolekcję kanistrów z benzyną, którymi wypakujemy bagażnik lub umieścimy na bagażniku dachowym, tak w elektryku, no cóż, panele solarne, mini elektrownia jądrowa, dynamo podłączone do roweru, no jakoś tego nie widzę. A jak ze zużyciem energii podczas spokojnej jazdy pod miastem? Przy prędkościach rzędu od siedemdziesięciu do stu kilometrów na godzinę średnie zużycie energii to około trzydzieści cztery kilowatogodziny na sto kilometrów. Ruszamy na drogę ekspresową, by sprawdzić zużycie energii, a w międzyczasie porozmawiajmy o pieniądzach. Cennik elektrycznej klasy G startuje od kwoty sześciuset sześćdziesięciu czterech tysięcy stu złotych. Testowany egzemplarz miał dodatkowo pakiet Edition One z wyposażeniem Superior, linią A M G i mnóstwem innych dodatków za dwieście trzydzieści dwa tysiące sto złotych. Klikamy jedną opcję i cena wzrasta do prawie dziewięciuset tysięcy złotych. Problemem jest jednak wybór. To jest elektryczna klasa G z ciekawymi możliwościami terenowymi. System G T R naprawdę robi wrażenie, ale słabym zasięgiem czy równie dobrze wyposażona spalinowa klasa G pięćset, którą będziemy mogli wybrać się na prawdziwą wycieczkę. Nie wiem jak wy, ale ja bym sobie darował zawracanie w miejscu i wybrał auto, którym pojadę praktycznie gdzie chcę i zabiorę ze sobą zapas paliwa bez zmartwień o to, czy w pobliskiej stodole znajdę szybką ładowarkę, bo naładowanie baterii o pojemności sporo powyżej stu kilowatogodzin z domowego gniazdka może potrwać nieco dłużej niż piesza wycieczka na pobliską stację benzynową po kanister benzyny. Z drugiej strony jednak trudno rozpatrywać propozycję klasy G pięćset osiemdziesiąt inaczej niż w ramach tak zwanego funcara. Nie jest oszczędny, nie bije rekordów, jeśli chodzi o zasięg, w teren pojedzie, ale nie za daleko. Do tego jest piekielnie ciężki i średnio rodzinny. Mimo to daje mnóstwo frajdy z jazdy i trudno o inne, bardziej trafne określenie dla tego auta, jak może mało eleganckie, ale jakże prawdziwe zabawka dla bogatych. Na koniec sprawdźmy zużycie energii na drodze ekspresowej przy prędkości stu dwudziestu kilometrów na godzinę. Po około dziesięciu kilometrach wyszło około czterdzieści cztery kilowatogodziny na sto kilometrów.
Dziękuję za obejrzenie mojego testu i zachęcam do subskrybowania.